Jakie są powody entuzjazmu rynkowego na początku czerwca? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Napisałeś, Przemku, że szampan leje się na rynkach. Dlaczego?
Właśnie, powodów jest wiele. Ubiegły rok na rynkach finansowych nie był najlepszy, nie minął w najlepszych nastrojach, w dużej mierze w kontekście podnoszenia stóp procentowych przez banki centralne, jesienią groźba kryzysu energetycznego w Europie, do tego oczywiście konflikt na Ukrainie. Wszystkie te czynniki się gdzieś tam nasiliły i miały negatywny wpływ na globalne rynki. Na jedne rynki ten wpływ był mniejszy, na inne, tak jak w Polsce na giełdzie na złotego, był większy. I teraz mamy odwrócenie tych nastrojów. Jakby rynek, ja takie mam wrażenie, że przez cały ubiegły rok wielokrotnie szukał tego, żeby wrócić do, jakby pozbyć się tych obaw, jakby wrócić do tych dobrych nastrojów, które mieliśmy po COVID-zie. <laughs> No, paradoksalnie jakby to nie brzmiało, tak, ale jednak nie zapominajmy, że o ile pierwsza reakcja na COVID to była reakcja szokowa, to ekspansja w polityce gospodarczej doprowadziła do szalonych wzrostów na giełdach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Więc jakby widać było tą tęsknotę na rynku za tym okresem i można powiedzieć, że w tym roku inwestorzy trochę szukali powodów, żeby do tego wrócić. No i w ostatnim czasie niewątpliwie takim elementem, który zadziałał na wyobraźnię inwestorów, jest to, co się dzieje <clears throat> w zakresie technologii i sztucznej inteligencji. To jest taki czynnik numer jeden, który bym wymienił, który sprawia, że amerykański indeks spółek technologicznych jest już niewiele ponad 10% poniżej historycznych szczytów, które były bardzo napompowane z końcówką 2021 roku. Więc no niewątpliwie to się zaczęło gdzieś tam od czata GPT, ale jakby rozlało się też na inne produkty i inwestorzy uwierzyli w to, że to jest taki kolejny przełom, który sprawi, że ten rozwój znowu przyspieszy. I oczywiście coś w tym jest, bo część z tych technologii faktycznie ma przełomowy charakter, daje wiele nowych możliwości. Z drugiej strony naturalnie zawsze pojawia się pytanie, jak rynek to powinien wyceniać. Przypomina się dotcom sprzed ponad 20 lat, kiedy jakby popularyzacja internetu sprawiła, że no na giełdzie amerykańskiej mieliśmy istne szaleństwo, które skończyło się wielkim krachem. No ale To nie oznacza, jakby ta lekcja można było powiedzieć, że powinna trochę studzić dzisiaj zapędy. Jednak jakby historia rynków finansowych pokazuje, że te emocje jakby są często związane z nadziejami, są na tyle silne, że rynki mówią, dobra, jakby to było kiedyś, teraz mamy teraz, jakby i generalnie tym razem będzie inaczej, tak? Więc to niewątpliwie jest pierwszy czynnik, który jest bardzo istotny, szczególnie, że tak jak powiedziałem, no coś w tym jest. To nie jest tak, że to jest tylko wymysł i pretekst. Tu faktycznie dochodzi do zmian, to są nowe technologie i jest to taka nowa iskierka nadziei, dlatego że ten wzrost gospodarczy w długim okresie też będzie na tym korzystać, tak?
Kolejny powód to, jak domyślam się, oczekiwania wobec Fedu, jeżeli chodzi o stopy procentowe, oczekiwania inwestorów.
Do tego dochodzi właśnie takie przeświadczenie, że w tej gospodarce w sumie nie jest źle, tak? Bo jakby dużo się mówiło w ubiegłym roku o recesji, a jakby gospodarki cały czas radzą sobie przyzwoicie. Przemysł sobie radzi słabo, ale usługi radzą sobie mocno, konsument cały czas jest silny, a jednocześnie w świecie zachodnim jest sporo dowodów na to, że te największe problemy z inflacją są za nami. Więc jakby rynek mówi, dobra, no to za chwilę banki centralne zaczną obniżać stopy procentowe, gospodarka przeszła suchą nogą przez ten okres i właśnie do tego mamy jeszcze ten AI. Można jakby świętować triumfy i nie ma się czym tam przejmować, można wrócić do zakupów akcji, tak? Tak to na ten moment obecny jest rozgrywane. Jest w tym trochę nadmiar optymizmu z tej prostej przyczyny, że polityka pieniężna działa z opóźnionym zapłonem. To, że stopy procentowe dziś wynoszą w Stanach 5% i jeszcze gospodarka sobie nieźle radzi, nie oznacza, że przy tych stopach za pół roku, 3 kwartały nadal będzie sobie dobrze radzić, tak? Więc o ile banki centralne nie zaczęłyby za chwilę tych stóp procentowych obniżać, a na to się nie zanosi, to niewykluczone, że dopiero te podwyżki większą czkawką się odbiją. No i rynki historycznie dość słabo właśnie radzą sobie z przewidywaniem tego. Tak jakby zwykle jest taka percepcja, że wzrosły stopy i jest ok, więc nie przejmujemy się i później jest zaskoczenie, wow, dlaczego ta gospodarka tak mocno nam zwalnia. Więc o ile w przypadku tego AI, tych zmian technologicznych powiedziałbym, że jest to czynnik, choć długookresowy, to faktycznie bardzo pozytywny, to jeśli chodzi o makro, jeśli chodzi o te perspektywy gospodarcze, miałbym większe wątpliwości, czy dziś należy z tego powodu świętować.
Bo ty w swojej analizie zwracałeś uwagę na to, że ceny akcji szły ostro w górę zwykle i to było skorelowane z cenami ropy. A tutaj ropa jest w trendzie spadkowym, gdy mówimy o wzroście kursu akcji. Czy to znaczy, że mamy do czynienia z jakąś anomalią, czy jest się czym przejmować?
Mamy trochę niespójności na rynkach i faktycznie choćby na przykład najnowsze dane handlowe z Chin pokazały, że popyt na miedź cały czas jest dość słaby, więc jakby niby ten wzrost jest, ale w wielu miejscach wydaje się, że on nie jest taki jak silny, jak być powinien. Tak jakby, żeby też nie komplikować tego obrazu specjalnie, można powiedzieć tak, że w usługach, które stanowią większość PKB, ten konsument cały czas sporo wydaje. Dlatego, że po pierwsze w okresie pandemicznym, w okresie restrykcji nagromadził sporo oszczędności wynikających po części z polityki gospodarczej, która polegała na tym, że te pieniądze były w różny sposób zasiłków, zapomóg, pomocy, tarcz, no, jak zwał, jak zwał, czeków w Stanach Zjednoczonych rozdawane i ciężko było je wszystkie wydać, no jakby doprowadziło to oczywiście do tych zatorów w łańcuchach dostaw w przemyśle, no bo jakby głównie przez e-commerce można było ten popyt realizować, a w usługach był z tym problem. Teraz te usługi są już oczywiście w pełni otwarte. Ten konsument pomimo wzrostów cen jeszcze sobie radzi, tak, bo nagromadził sporo tych oszczędności, a podwyżki stóp procentowych działają z opóźnieniem, więc jakby uderzą w niego z większą siłą pewnie za jakiś czas. No i wtedy przekonamy się, na ile faktycznie ta perspektywa spowolnienia gospodarczego będzie poważna. Ale jakby rynki są dość krótkowzroczne zwykle. W okresie, kiedy jest źle, to mają czarne przewidywania. W okresie, kiedy wydaje się, że jest dobrze, to mają tendencję do ekstrapolowania tego stanu na przyszłość. Czyli skoro dzisiaj jest postrzeganie takie, że skoro dzisiaj jest nieźle, to już teraz będzie tylko lepiej, tak? I jakby ten wpływ dotychczasowych podwyżek stóp procentowych na popyt, który moim zdaniem niechybnie nas czeka, bo jakby tak działa polityka pieniężna, jest jakimś na pewno czynnikiem ryzyka z punktu widzenia rynków niewycenionym na dziś.
A co z twoim optymizmem, gdy taki duży jest optymizm na rynkach? Czy jesteś też optymistą?
Znaczy jest, tak jak powiedziałem, ja jestem optymistą w zakresie na pewno tych zmian technologicznych, które zachodzą. Sam korzystam z wielu rozwiązań i widzę, jakie możliwości one dają, więc sądzę, że w długim okresie to spółki, które będą innowacyjne, które będą wykorzystywać te technologie, będą zwycięzcami tej nowej rzeczywistości. Natomiast na to wszystko trzeba nałożyć zmienność, tak, rynkową, która związana jest z nastrojami, tak jak powiedziałem, z ekstrapolowaniem obecnej sytuacji. Zwróćmy uwagę właśnie na te spółki technologiczne z okresu bańki internetowej. No, część z tych spółek, która już wtedy była obiektem zachwytu, choćby, nie wiem, weźmy akcję Microsoftu, odnotowały później w okresie krachu gigantyczny spadek kursu akcji, a dziś znów radzą sobie świetnie, tak? Znów można powiedzieć, że tam jest jakaś tam bańka, chociaż może w przypadku akcji Microsoftu nie aż tak bardzo, ale jakby to, co chcę powiedzieć, to to, że dobry biznes, który dziś już jest, wygląda ciekawie, może rozwijać się dynamicznie przez kolejne 5, 10, 20 lat, a w międzyczasie w notowaniach akcji takich spółek będzie dochodzić do ogromnej zmienności, bo taka jest natura rynków.
O czerwcowej euforii na rynkach rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.